Witam bardzo serdecznie w takiej sferze, strefie żartownej pod tytułem Nie rób z kabaretu gadżetu, czy Nie rób gadżetu z kabaretu. Wszystkie gadżety, które proponuję, są najwspanialsze na świecie. A co dzisiaj? Dzisiaj, ha, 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 wspaniałe antybakteryjne żele, płyny. Tego nie podawać dzieciom, proszę Państwa. Oprócz tych takich rąk, które wołają pomóż nam, pomóż nam, zwalcz bakterie, zwalcz bakterie. Możemy wpisywać na przykład nazwę naszej firmy i oprócz tego można sobie psiknąć, o, czyste ręce. Niby to samo opakowanie, ale jest w takiej oto obwolucie. Takie wieszadełko możemy sobie przywiesić, co ma wisieć, nie utonie. I idziemy sobie. To jest żel. O. Były bakterie. Oła, oła, oła. Szalom, szalom, szalom. To jest już zupełnie inny wymiar buteleczki. To jest takie fajne. Jak byłem mały, to ja się lubiłem bawić w błocie w przedszkolu z kolegami. To nas bardzo rozśmieszało, za co chodziliśmy do kąta i klęczeliśmy, jak to w przedszkolu w latach osiemdziesiątych. Każdy po prostu klęczał. A teraz powstaliśmy z kolan i się okazuje, mamy ogromne strupy. Oto jest coś niesamowitego dla was. Tutaj też jest miejsce na reklamę. Jesteście biurem podróży, jedziesz do Zanzibaru, a weź kup to. Tam powiedziano, tam nie ma koronawirusa, ale hmm, a jak jest? To jest żel, to jest płyn, a to jest pudełko dwustronne, opakowanie. W jednym jest taki płyn do opalania. Zresztą powąchajcie sami. Z jednej strony jest do opalania, z drugiej strony po opalaniu. Zadzwońcie do Krzyśka, do Szczepana, do kogokolwiek w biurze firmy Żejmo Siatecki albo wejdźcie na gadzeciarze kropka com. Jak to się tym papierem, tak, bo w toalecie. Ja zaraz wezmę.